Czy wiesz, że głęboki smutek i kreatywność mogą być ze sobą mocno powiązane? Już starożytny filozof Arystoteles twierdził, że wśród artystów najwięcej jest melancholików. Taką zależność zauważono też jednak w wielu współczesnych badaniach. Na przykład amerykańskiego psychologa Marvina Eisenstadta z udziałem 573 wybitnych twórców. Badacz ten odkrył bardzo interesującą korelację pomiędzy doświadczeniem straty a dalszym twórczym rozwojem wybitnych jednostek. Wśród przebadanych przez niego artystów aż 25% straciło co najmniej jednego rodzica przed ukończeniem 10 roku życia. Przed 15 rokiem życia było to już 34%, a przed 20 urodzinami aż 45% przebadanych wybitnych artystów. Pewnie kojarzysz też fakt, że wielu słynnych twórców zmaga się z różnymi zaburzeniami psychicznymi, szczególnie związanymi z nastrojem, jak depresja, choroba dwubiegunowa czy zaburzenie osobowości typu borderline. Z badań przeprowadzonych w 1993 roku przez profesor psychiatrii Kay Redfield Jamison wynika, że odsetek zaburzeń nastrojów jest wśród przedstawicieli sztuki od 8 do 10 razy większy niż w ogólnej populacji. Pisarz Christopher Zara, badając psychikę słynnych artystów, przeprowadził wnikliwą analizę życiorysów 48 wybitnie twórczych jednostek. Od Michała Anioła począwszy, na Madonnie skończywszy. I na tej podstawie stwierdził, że wszyscy oni zaznali w życiu istotnego cierpienia, choroby, traumy lub straty. Zgodzisz się, że coś może być na rzeczy pomiędzy smutkiem a twórczością? Ale z czego to może w rzeczywistości wynikać? Po pierwsze, smutna uważność. Dlaczego emocja smutku miałaby nam pomagać wznosić się na nasze wyżyny, chociażby w dziedzinie kreatywności? W ciekawych badaniach Uniwersytetu Nowej Południowej Walii wykazano, że smutny nastrój wzmaga naszą uwagę. Pod wpływem smutku rzekomo bardziej się skupiamy i baczniej przyglądamy szczegółom. Dodatkowo lepiej zapamiętujemy informacje i łatwiej nam jest skorygować nasze błędy poznawcze. Zauważono nawet, że ludziom łatwiej jest przypomnieć sobie coś, co widzieli w sklepie w dzień pochmurny, niż w taki słoneczny. A także, że ludzie, będąc w złym nastroju, wywołanym jakimś smutnym wspomnieniem, skuteczniej zapamiętują różne szczegóły i detale. Ale przecież twórczość nie jest tylko kwestią skupienia skoncentrowanej uwagi i wyostrzonej pamięci. Choć, co potwierdzają badania, to wszystko bardzo istotne zasoby, bez których proces twórczy by nie zaistniał. We wspomnianych australijskich badaniach zauważono, że smutny nastrój sprzyja czemuś jeszcze. Mianowicie, że nie Sprzyjające warunki emocjonalne potrafią skutecznie zwiększać naszą determinację i wytrwałość, które często znajdują później odzwierciedlenie w aktywności twórczej. A do tego wszystkiego, być może też tak miewasz, smutek często sprawia, że kierujemy naszą uwagę do naszego wewnętrznego świata, przemyśleń, wspomnień i wyobraźni. A bez tego, skupiając się wyłącznie na świecie zewnętrznym, niemożliwy byłby proces twórczy. Skoro więc tak wiele możemy czerpać z naszego uczucia smutku, nostalgii, tęsknoty, otwartego przeżywania własnego bólu, to dlaczego jest to tak niedoceniona emocja? Raczej coś, czego unikamy, co staramy się szybko zmieniać, zagłuszać, przed czym często wręcz uciekamy. Jak się okazuje, bardzo dużą rolę w tym względzie może odgrywać amerykańska kultura, która wraz z procesami globalizacji, a później także internetu i mediów społecznościowych bardzo mocno kształtuje nasze myślenie i to od lat. Po drugie, fałszywy amerykański uśmiech. Nie masz czasami wrażenia, że ciągłe uśmiechanie się, prezentowanie zewnętrznemu światu, że jest u ciebie świetnie, że wszystko ogarniasz, że przepełnia cię zadowolenie, to taki trochę twój obowiązek? Ale dlaczego tak się dzieje? Skąd bierze się takie silne wewnętrzne przekonanie, że jeśli nie manifestujemy ciągle sukcesów, zabawy i przyjemności, to jest coś z nami pewnie nie tak? Odpowiedź na te pytania znaleźć można w typowo amerykańskich kulturowych wyobrażeniach o tożsamości. Wmawia nam się mianowicie, że ostatecznie każdy człowiek jest zwycięzcą lub przegranym, a w związku z tym powinniśmy wykazywać się zachowaniami typowymi dla sangwiników i choleryków, żeby zapewnić sobie miejsce w tej pierwszej grupie. Takie myślenie na wiele różnych sposobów oddziałuje na nasze życie, a my często nawet nie zdajemy sobie z tego sprawy. Co myślisz o takiej interpretacji? Moim zdaniem jest w niej sporo racji i chociaż przylepianie sobie na siłę takiego fałszywego uśmiechu nie jest wcale nowym procesem, to jednak w epoce mediów społecznościowych i ciągłej propagandy sukcesu, szczęścia i ogólnej, wybacz wyrażenie, zajebistości, dochodzi do kuriozalnych rozmiarów. Swoją drogą moje dzisiejsze rozważania natchnęła pewna bardzo mądra książka. Pozwól sobie czuć, amerykańskiej pisarki i mówczyni motywacyjnej Susan Cain. Dodam tylko, że to wznowione wydanie książki wcześniej dostępnej pod tytułem Słodko-gorzko, dlaczego smutek i tęsknota są nam potrzebne do szczęścia. Autorka, analizując setki badań, prac naukowych, jak i biografii wpływowych artystów i myślicieli, dowodzi, jak ważnymi emocjami w naszym życiu są smutek, tęsknota, współczucie, a więc niekoniecznie najprzyjemniejsze emocje, a jednak bardzo, bardzo cenne, chociażby żeby uwolnić swój kreatywny potencjał.
Pozwól sobie czuć przeciwstawia się, jak sama to określa, tyranii pozytywności, a więc kultowi fałszywych uśmiechów i masek w pracy, wśród przyjaciół i w naszym osobistym stosunku do nas samych. Jeżeli też czujesz, że coś z tym naszym światem może być nie tak i za dużo jest takiej fałszywej, toksycznej pozytywności, albo też dostrzegasz u siebie problem z pełnym, autentycznym przeżywaniem też tych trudniejszych, smutniejszych uczuć i emocji, to myślę, że może to być niesamowicie interesująca książka też dla Ciebie. Serdecznie polecam, ja przeczytałem z ogromnym zainteresowaniem, link do niej w opisie tego materiału. A na kod absurdalny do 1 września 40% zniżki na wszystkie książki z kategorii rozwój osobisty na stronie wydawnictwa MT Biznes. A wracając do ojców założycieli toksycznej pozytywności, to swoją drogą bardzo ciekawe, skąd wzięła się u nich aż taka awersja do autentycznego przeżywania też tych trudniejszych stanów emocjonalnych. Po trzecie, predestynacja, czyli jak oszukać przeznaczenie. Żeby zrozumieć, co ukształtowało typowy amerykański zamaskowany mental, który następnie został wyeksportowany na cały świat, warto zrozumieć bardzo ważną ideę, którą wyznawała większość pierwszych amerykańskich osadników. Jednym ze źródeł tyranii pozytywności jest zapewne lekceważący stosunek do naszej historii. Pierwotna kultura amerykańska kształtowała się pod wpływem oddziaływania białych osadników z Nowej Anglii, którzy wyznawali kalwińskie wartości i wierzyli, że niebo istnieje, ale wstąpią do niego tylko ci, którym to zostało przeznaczone. Doktryna predestynacji zakłada, że człowiek w zasadzie nie ma wpływu na to, co go czeka po śmierci. Pozostaje mu jedynie demonstrować cnotliwym życiem i wytrwałą pracą, że pisane jest mu niebo. Całą energię należało przeznaczyć na udowodnienie światu, że się jest zwycięzcą i że się trzyma w ręku bilet do nieba. Można więc powiedzieć, że w amerykańskim mindsecie zakorzenione jest, że cały czas trzeba udowadniać swojemu otoczeniu, że jest się w grupie tych lepszych, tych szczęśliwszych, tych przeznaczonych nawet do zbawienia. Czy wiesz jednak też, że ważną oznaką bycia przeznaczonym do nieba w kalwinizmie miał być również doczesny sukces finansowy? Dość łatwo stąd wywnioskować, skąd w Amerykanach już w zasadzie od początku ich historii tak silny kult pieniądza i biznesu. W końcu tak rozumiany sukces miał się nie tylko przekładać na przyjemne, komfortowe życie, ale też udowadniać i znajomym, i przede wszystkim chyba samemu sobie, że czeka cię życie wieczne. Brzmi abstrakcyjnie? No cóż, my w zachodnim kręgu kulturowym też daliśmy sobie zaszczepić tego typu mniej lub bardziej uświadomione przekonania. A niesamowicie fascynujące jest, jak z tym wszystkim skleił się jeszcze ten cały nieszczery, wymuszony uśmiech. Kolejnym fundamentalnym amerykańskim mitem jest tak zwany amerykański sen, możliwa teoretycznie dla każdego opcja od pucybuta do milionera. Stąd przez dekady Amerykę uważało się za kraj, gdzie każdy, Z odpowiednim nastawieniem może się dorobić. A na czym miało polegać to odpowiednie nastawienie? Oczywiście na niezachwianej wierze we własny sukces i wyjątkowość, na bezczelnej pewności siebie, energiczności i pozytywnym nastawieniu. Ciekawa w tym wszystkim jest nawet historia niesamowicie popularnego w Stanach ruchu skautingowego, który mniej więcej w takim duchu starał się wychowywać dzieci i młodzież. W 1908 roku organizacja, która się potem przekształciła w harcerstwo, przekonywała swoich podopiecznych, że powinni w każdej sytuacji doszukiwać się pozytywów i z radością wykonywać swoje zadania. Dzieci instruowano, aby się nie obnosiły ze smutkiem. Czym prędzej się uśmiechnij, a potem zagwiżdż melodię. I wnet wszystko będzie dobrze. Skaut idzie przez życie z uśmiechem i melodią na ustach. To go podnosi na duchu i podnosi na duchu innych, zwłaszcza w obliczu niebezpieczeństwa. Na szczęście współczesny zachodni świat powoli, ale jednak zaczyna dostrzegać, że od wmawiania sobie, że wszystko jest zawsze super, dużo cenniejsza jest emocjonalna autentyczność i otwartość na wszystkie, również te trudne uczucia i emocje. Autorka Pozwól sobie czuć opisuje na przykład bardzo ciekawy cykl szkoleń i seminariów, z którego zaczynają korzystać nawet duże korporacje. W temacie emocjonalnej zwinności, którą definiuje się jako proces swobodnego przeżywania trudnych emocji i myśli, odnoszenia się do nich z odwagą i współczuciem, aby się od nich następnie uwolnić i zainicjować prawdziwą zmianę w swoim życiu. Swoją drogą to bardzo ciekawe, dlaczego akurat smutek jest tak kluczową emocją, żeby człowiek mógł w swoim życiu coś naprawdę zmienić. Po czwarte, w głowie się nie mieści. Kojarzysz taką animację Pixara z 2015 roku pod polskim tytułem W głowie się nie mieści? Nie chcę za bardzo spoilerować, ale przedstawia on w bardzo fajny, metaforyczny sposób różne emocje, które mają żyć w głowie dorastającej dziewczynki, dorastającej nastolatki. Głównymi bohaterami są tam emocje radość i smutek. I choć przez większość filmu wydaje się, że to radość jest tą najważniejszą życiowo emocją dla takiego dziecka, dla dorastającego człowieka, to pod koniec dowiadujemy się, jak kluczowy jest też smutek, żeby tą bohaterkę finalnie uratować. Czy to jednak tylko ładna, bajkowa metafora, czy w istocie działania smutku rzeczywiście jest coś dla naszego rozwoju kluczowego? Myślę, że jednym z najważniejszych elementów smutku jest to, co robi on dla naszych relacji. To jedna z naszych najlepszych i najbardziej zbawiennych cech. Smutek, który stanowi źródło współczucia. To zatem emocja o charakterze prospołecznym, czynnik rozbudzający miłość i sprzyjający budowaniu więzi.
Choć brzmi to raczej poetycko i górnolotnie, to taka teza znajduje też potwierdzenie w badaniach. Wspólne przeżywanie smutku otwiera i zbliża ludzi dużo bardziej i dużo trwalej niż wspólne przeżywanie nawet największej radości. Zresztą zachęcam Cię do małego eksperymentu myślowego. Co bardziej zbliżyło Cię w Twoim życiu z innymi ludźmi? Możliwość otworzenia się z czymś ciężkim i bolesnym, czy wymiana nawet najśmieszniejszych memów? Oczywiście nie twierdzę teraz, że smutek jest lepszy i ważniejszy niż radość, niż śmiech, niż zabawa. Wszystkie te elementy są po prostu bardzo istotne. Smutek i rodzące się współczucie odgrywa jednak kluczową rolę w budowaniu jeszcze jednej, być może najważniejszej relacji dla naszego rozwoju. Relacji z samymi sobą. Wspominałem już, że tęsknota pozwala nam precyzyjnie wskazać to, na czym nam najbardziej zależy. Cierpimy dlatego, że coś jest dla nas ważne. Dlatego właśnie, gdy pojawia się ból, najlepiej po prostu głęboko zanurzyć się we własne pragnienie. Większość z nas ma tymczasem ochotę zrobić rzecz zgoła przeciwną. Chcemy unikać bólu. Steven Hayes, amerykański doktor psychologii z Uniwersytetu w Nevadzie, jest twórcą i wpływowym praktykiem techniki zwanej jako terapia akceptacji i zaangażowania. W ramach tej metody uczy się ludzi akceptować własne myśli i uczucia, w tym te trudne. Głównym założeniem tej metody jest zaszczepianie ludziom przekonania, że trudne emocje, w tym takie jak smutek, są bardzo adekwatnym sposobem reagowania na różne przeciwności w życiu. Jednocześnie w metodzie tej uczy się ludzi wykorzystywać ból jako źródło informacji o tym, co ważne, oraz wykorzystywać te informacje w praktyce. Jest to zatem zaproszenie do zgłębiania tego, co gorzkie i zaangażowania się w to, co słodkie i dobre. Można więc powiedzieć, że zastąpienie swojego odruchu uciekania, unikania takich emocji jak smutek, ich akceptacją, lepszym zrozumieniem i nauczeniem się, jak taki smutek wykorzystywać w swoim życiu, jest najlepszym sposobem do pełniejszego rozwoju naszej osobowości, do pełnej życiowej, emocjonalnej dojrzałości. Co myślisz o takim podejściu? Daj koniecznie znać w komentarzu. Jeżeli zainteresowała Cię książka Pozwól sobie czuć, którą mocno polecam, to link do niej znajdziesz w opisie tego materiału. Tam jeszcze więcej przykładów, badań i analiz tego, jak wiele różnych kluczowych ról smutek może odgrywać w naszym życiu. A jeśli udało mi się Tobie tutaj dzisiaj przekazać coś ciekawego, interesującego, będę bardzo zobowiązany za zostawienie subskrypcji, za zostawienie jakiejś reakcji, komentarza. Wtedy jest większa szansa, że jeszcze się spotkamy, a ten materiał, jeżeli jest cenny, to ma większą szansę, że zobaczy go więcej ludzi. Z mojej strony to już tyle. Żegnam się. Mam nadzieję, że jeszcze się tutaj spotkamy. Cześć. A na kod absurdalny do 1 września 40% zniżki na wszystkie książki z kategorii rozwój osobisty na stronie wydawnictwa MT Biznes.